Ja mam lepsze auto od ciebie.
Elo, yo, siemanko, dzisiaj nagrywam z kolegą Drift Legends i to jest fajna gra, gdzie można sobie driftować. Ja mam B M W takie i będziemy driftować, robić wyścigi.
Wiesz, że ja Wiesz, że ja mam, wiesz, że ja mam teraz Toyotę A E osiemdziesiąt sześć?
Aha,
Mam lepsze auto od ciebie.
Nie wiem, jak to się za bardzo driftuje, bo mm, przed chwilą e, miałem jakby driftowałem, ale nie driftowałem.
Ja, wiesz, że moja Toyota Supra bardzo dobrze driftuje?
E, A, bo ty na spacji driftujesz.
Nie, na shifcie. Na shifcie się driftuje.
Gdzie są wyścigi?
Na spacji się nie driftuje. Na spacji się nie driftuje. U mnie nie da się na spacji driftować. No.
No drag. Ja szukam sobie jakiś ten.
Wiesz, że ty dostajesz już pieniądze, masz więcej ode mnie?
Ja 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 zmieniam auto.
Ja mam Toyotę Suprę fajną.
A ja mam też Toyotę, ale inną. O chłopie, widzę cię, stój, stój, jadę do ciebie.
Ja mam- Jaką masz Toyotę? Bo ja mam Toyotę A E osiemdziesiąt, A M G osiemdziesiąt sześć. O, stój, stój, stój. Co ty masz za auto?
No, poczekaj, jeszcze mówię. To jest...
Pięć razy lepsze ode mnie.
Mini...
Masz dziesięć tysięcy razy lepsze ode mnie?
Mhm. Ej, dobra, chodź ten. Dawaj na jakiś drag race. Szukamy. Jedź za mną. Szukamy. Ej, to ty gdzie ty jedziesz? Miałeś się za mną jechać.
Achievement. Czekaj. Achievement.
Mm. Czyli co patrzysz?
Achievement.
Co to jest?
To cię nigdy nie będzie stać.
trzydzieści pięć koła.
Ile?
Nie, już nic.
Ile?
Ale co?
Ile ta auta kosztuje?
Tam trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć koła, ale jakie?
Dobra, już nic. Dobra, dawaj idziemy do Drag Race'y. Chłop.
Wiesz, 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 jacy my jesteśmy głupi? Wiesz, że my mogliśmy za trzydzieści pięć kupić Nissana G T R?
No to jest... A, mało. Dobra, chodź sobie idziemy yy, na Drag Race'a tam. Czekaj. Dobra, chodź na Drag Race'a.
Gdzie ty jesteś?
Stój, bo ja się rozwaliłem trochę. Już jadę za tobą. Tylko moje... Poczekaj, ja sobie zmienię na B M W, bo to mocno skręca. Bo to trochę skręca. No.
Ja jadę, jadę gdzie nawet nie wiem, gdzie jadę.
Ej, stój, bo ja już jadę za tobą.
Wiesz, ja mam
Ej, rozwaliłem się.
Wiesz, ja za jazdę salon zdobywam expa?
Ile, ale weź poczekaj na mnie, bo ja się rozwaliłem.
Ze mną ja nie wyhamuję, bo ja chcę zdobywać expa. Jak będę miał tysiąc expa, to może wyhamuję. Bo zaraz...
Bo zaraz...
Wiesz, ja zaraz będę miał tysiąc expa. Już mam dziewięćset.
Ja jadę sobie B M W swoim. Bo ja mam B M W.
Mam, mam tysiąc sto expa.
Expa.
Nie, ale dostałem.
Ale
Dużo expa dostałem.
Dużo expa dostałem.
Wiesz, ja zaraz... Wiesz, ile ja zarobiłam? Ja mam dziewięć koła. A zobacz, ile ty masz. Ty masz osiem.
Też jadę na ten tutaj drag.
A gdzie jest ten drag race?
O, już go widzę. I ja nim pojadę.
Gdzie jest?
Gdzie jest? Weź, yy, pokaż.
Pokaż. A tam, widzę.
A tam,
Ja se zaspawnuję teraz.
Ej, szkoda, że nie da się obracać kamerą. Szkoda, że nie da się jak się jedzie obracać kamerą.
Tu się da ulepszyć auta.
Co?
No.
Ulepszać?
No. Ja czekam na ciebie.
Gdzie się ulepsza?
Nie wiem.
Wiem, gdzie, już wiem gdzie.
Gdzie, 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 gdzie?
Tam przy tym salonie samochodowym, gdzie wchodziłeś.
A to jest taki, ale takie kółko.
Ale No, nie pamiętam. No tak, tak, tak. Ale strasznie drogo tu jest.
Ale ja jadę, żeby ulepszyć sobie coś. Ja tu jestem. Spoiler sobie jakiś trzeba kupić.
Yy, Mm, ale to spoilery drogie. Wszystko tutaj jest takie drogie. Kolor. Gdzieś coś zmienię na czarny. Gdzieś
Eee, sobie kupię. O taki. Za sześć i pół koła sobie kupiłem.
Serio. Nie myślę się. Zamiast wydać na tuning, to wydaję na beznadziejne rzeczy.
No ale tylko... Dobra, ja sobie już zrobiłem auto. Bo nie, ja nie mogę tuningów, bo trzeba mieć piąty poziom, aby kolejny tuning robić. Ja sobie dodałem spoiler za sześć i pół koła, ale moje auto nie chciało hamować. Halo, klawiatura mi nie działa. Halo, halo. Co jest? Gra. Mam coś klawa. No. Dobra, mam klawę. Z git z klawą. Halo, halo.
A co?
Co?
Eee, jak to? Ile masz money, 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 money?
Ile masz Money,
Ty masz tak mało money, money?
Ty masz
Ja, ja zbieram na następne auto.
Ja No
Garaż. Aha. Co mi się z auto?
Ja jadę na wyścig. Mhm.
Weź tam jedź, ej, poczekaj na mnie, weź mnie zaprowadź na wyścig. Nienawidzę tej gry.
Weź mnie, nie jedź beze mnie. Weź mnie zaprowadź na wyścig. Ty jesteś tym Dodge'em? Ty jesteś tym Dodge'em? Challengerem?
Nie.
Gdzie
Chłopie, bo ty wiesz, że chyba jesteś na innym. Ej, masz koło siebie takie wielkie kółko?
Ja
Takie kółko? Masz koło siebie?
Nie. Nie, nie.
No to nie jesteś koło mnie.
Ale nie, ja jestem nadal przy tym garażu, gdzie się ulepszało.
Mm. A ty jesteś przy innym, dobra, ja.
Nie, wiem, gdzie mogę, e, gdzie może być wyścig. Tam może być, nie to. Tak, tam.
Ej, pokażę, pokażę, pokażę ci, gdzie ej, ludzie na chwilę nie będziecie nic widzieć, okej?
Nie, nie pokazuj, już wiem gdzie. Już wiem gdzie.
Tylko muszę coś sprawdzić. Dobra, już on wie gdzie. O, dobra. Już dalej.
Nie, nie, to, to, nie.
Ja jestem takim niebieskim.
Mnie wywaliło poza świat. Wiesz, że jestem teraz rakietą.
Aha. To widzowie na chwilę nie będziecie nic widzieć. Muszę pokazać, gdzie to jest.
Nie, czekaj, ja ci pokażę najpierw, co ja, co mi się stało. Patrz.
A to się zresetuj.
Dobra, weź wyłącz nagrywanie w ogóle.
Wyłączyć?
No, no.
Dobra, to widzowie, teraz będzie drugi odcinek, że elo i do drugiego odcinka, także elo, Elwinka.